Witajcie, kolejna przejażdżka Motusem Scooty 10 2021. Tym razem jestem w Łodzi. Taka wycieczka się trafiła. Tutaj w Łodzi teren dosyć trudny, powiem szczerze, struktura taka chodnikowa, rowerowa jest słaba. No jest dużo takich zwykłych płyt, zwykłych starych nawierzchni, stare jakieś płytki, dziury, wyrwy, krawężniki szczerbate, duże. Ogólnie bardzo słabo, jeżeli chodzi o infrastrukturę. Jak trafią się ścieżki, no to tam kawałek asfaltowej takiej przy tylko głównych drogach, a reszta to jest bardzo słabo. Tutaj to jest jeszcze nowy chodniczek, można powiedzieć, i się gładko po nim jedzie, ale w większości przypadków to jest straszna lipa, więc spory test dla hulajnogi. No i właśnie, pierwsze jakieś przejażdżki po jakimś tam bruku czy jakimś takim nierównym. No i zaczęło coś tam lekko pukać. Tutaj z przodu prawdopodobnie. Tutaj jest hamulec przedni, bębnowy. No i delikatnie słychać, tutaj trochę podciągnąłem, ale wydaje mi się, że jeszcze coś tam z tyłu delikatnie. Tam próbowałem opukiwać, ale to jakieś charakterystyczne puknięcie, uderzenie musi być, żeby to zahałasowało. W każdym bądź razie, no coś tam się już zaczyna pojawiać. No i zasięg. Moja waga niezmiennie 84,5 kg, tak jak stoję. No i udało się osiągnąć 40 km. 40 km, natomiast tutaj no tryb taki bardzo zwiedzający, często tryb pieszy taki, nie wiem, 20 na godzinę, maksymalnie 25 na godzinę, no gdzieś tam dopiero jak jest taka ścieżka fajna była, to można powiedzieć, że 35 jechałem. Natomiast bardzo tutaj oszczędnie podchodziłem do tematu, no bo sobie zwiedzałem po prostu. Były też przystanki, parę krótkich, dwa takie dłuższe gdzieś tam na obiad. No generalnie sporo czasu tam na tej hulajnodze wyszło. No i 40 km, no to też już jest tak w miarę spoko. No wiadomo, że z czasem pewnie to spadnie, no bo teraz temperatura około 20 stopni. W miarę przyjemnie, jedynie wiatr trochę chłodny. Także no zasięg fajny, ale tylko przy takich warunkach, gdzie bardzo wolno się jedzie, że tak powiem, tryb zwiedzania załączy i pogoda jest, że tak powiem, taka dosyć przyjemna. Natomiast jak już się zrobi jakieś 10 stopni, No to pewnie te 30 km może zrobi. No tutaj dodam, że 40 km to jest przebieg z aplikacji. Wiemy, że tutaj trochę prędkość zawyża, więc przebieg się zawyża, więc myślę, że te 37 realne jest zrobione. Wcześniej było 37. No nie wiem, czy to na aplikacji. Natomiast no tutaj 37 jest właśnie z 40 jest z aplikacji. Więc myślę, że takie 37 realnie. No, co do kół, no to jestem zadowolony i co do amortyzacji myślę, że gdybym miał amortyzatory takie delikatne, to myślę, że to nie było większej różnicy, bo uderzenie to uderzenie. I tak by to nie nadrobiło, by tylko dobijało. Może dopiero te duże modele, gdzie naprawdę ta amortyzacja jest duża i taka wtedy jest bardziej efektywna, może wtedy by coś dawało. A tak to tutaj nie ma co się zastanawiać. Opona jest dosyć tutaj, bierz ten profil jest dosyć spory. Właśnie miałem okazję porównać sobie do Xiaomi, które stawały obok mnie. No i tam profil opony to jest chyba o połowę. No może nie aż tyle, ale no i węższe zdecydowanie. A tu jest laczek. Myślę, że to robi robotę. To robi robotę najważniejszą, nie? Zakupiłem też taką rzecz do pompowania. Tutaj z tyłu. I to są takie dwa przedmioty. Dwie wydłużki. Pierwsza, którą kupiłem, to jest taka trochę lipa, bo jak ją się wkręci, no to ucieka powietrze i to się w ogóle nie trzyma. Po prostu po odkręceniu już ciśnienie spada. Natomiast tutaj ta rurka, ona działa w ten sposób, że ta obudowa się kręci i nie powoduje wciśnięcia tego bolca, który spuszcza powietrze. Czyli wkręcamy sobie bez żadnego utraty ciśnienia i dopiero z tej strony, muszę wyostrzyć, z tej strony jest bolec, który się wciska i on wciska z tej strony i dopiero spuszcza powietrze. Także polecam tamte rozwiązania tej rurki do pompowania. No Allegro tam nie wiem, 6-7 zł. Myślę, że wszystkie są tak na tej samej zasadzie.
A także generalnie no jestem zadowolony raczej. Tutaj też myślałem, że będzie mi hałasowało ten dzwonek czy jakieś inne rzeczy. No na razie nie hałasuje. No zobaczymy, jak ten dół tam się zachowuje. Czy będzie się coś jeszcze odzywało. 170 km przejechane chyba, tak? Mam na liczniku. Więc to nie jest jakaś duża liczba. Tam dopiero może po 1000 pewnie coś powiem więcej. No ale to już na pewno nie w tym roku. No ale tyle, ile mogę, tyle mówię. Porównywałem sobie też wielkościowo do tych hulajnóg, które są na wynajem. No to mniej więcej są podobnych rozmiarów. Xiaomi wypada chyba mniej, jako mniejsza hulajnoga. Tak ogólnie wszystko jest mniejsze. No i też zauważyłem, że w Xiaomi słychać bardziej ten silniczek z tyłu. Słychać te takie charakterystyczne piszczenie pojazdu elektrycznego, natomiast elektronicznego. Natomiast tutaj no to jest cichutko. Jak ja jadę i odchylę lekko głowę, żeby nie słyszeć, że tak powiem, wiatru, to tutaj jest no cichutko. Dopiero gdzieś tam przy takich niskich prędkościach, albo dopiero jak hamuję silnikiem, to wtedy dopiero coś tam słychać. Także też taka uwaga na plus Motusa. No i w ogóle w Łodzi nie zauważyłem ani jednej takiej hulajnogi, którą ja mam. Tych szarych modeli, tych właśnie Motusa. Nigdzie ani razu nie zauważyłem. Pełno jest Xiaomi, sporo tych wynajmujących i jakieś tam takie Tech Life'a chyba, bo tu mają, nie wiem, sprzedaż Tech Life'a, sklep czy coś i też takich parę tutaj jeździło.